Wieloryby bitcoina skumulowały w ciągu ostatnich 25 dni aż 90 tysięcy bitcoinów, także jak ktoś myślił, że już nie będą kupować, to się bardzo grubo myli. Revolut dodaje obsługę DeFi do aplikacji mobilnej. Analitycy uważają, że bitcoin poradzi sobie dużo lepiej od Ethereum w ciągu nadchodzącego okresu czasu, a słuchajcie, Partia Republikańska będzie pozwalać na będzie zbierać kryptowaluty, a dokładniej będzie pozwalać na dotowanie ich w kryptowalutach. W Stanach normalnie dotuje się oficjalnie partię. Cześć, z tej strony Mike, witam Was w Krypto Newsach Light. Jak zwykle zapraszam na wiadomości ze świata Bitcoina, kryptowalut i technologii blockchain. Na końcu moje podsumowanie i teraz do wszystkich osób, które są na tej premierze, jeżeli oglądacie na premierze, ja teraz biegam za piłką, także sorry, w czacie mnie nie ma. Miłego oglądania. Standardowo zaczynamy ze strony bitcoin.pl.org. Tomasz Sawczak, Revolut uruchamia handel 9 tokenami DeFi w aplikacji mobilnej. Także słuchajcie, tokeny DeFi pojawiły się w Revolucie. Jest to brytyjska firma. Dodali AVE, Sushi, Mir, CRV, OneInch, Comp, Engine, BAT między innymi, nie wiem co ma BAT z DeFi i OGN. Także tutaj to zostało ogłoszone. Kto używa Revoluta, będzie mógł handlować. Co ciekawe, Revolut jakiś czas temu wprowadził wypłatę kryptowalut i tutaj będzie można wypłacać kryptowaluty, ale trzeba mieć chyba kartę Metal czy jakąś inną. Przechodzimy sobie do Comparika. Krzysztof Wiwatowski, Bitcoin. Wieloryby zakumulowały 90 tysięcy BTC przez 25 dni. Wieloryby posiadają, to są portfele, które posiadają od 100 do 10 tysięcy bitcoinów. I słuchajcie, są największym segmentem hodlerów. Cena bitcoina pozostaje pod poziomem 40 tysięcy USD. Możemy sobie na szybko tutaj zajrzeć, jeśli chodzi o cenę bitcoina. Zajrzyjmy sobie na analizę rynku. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj nawet nie zaglądałem. Lekko na czerwono, 37 900, walka o 38, tak to generalnie wygląda. No i okazuje się, że przez ostatnie 25 dni adresy wielorybów bitcoinowych zgromadziły dodatkowe 90 tysięcy bitcoinów wartych prawie 367 miliardów dolarów. Także jak ktoś chce wiedzieć, co się dzieje, to niech obserwuje wieloryby. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, Hackathon DAO1 celuje w afrykańskich deweloperów blockchaina. Tak, częścią inicjatywy, która chce budować bazę talentów krypto i blockchainowych jest, słuchajcie, zdecentralizowana organizacja autonomiczna, która nazywa się DAO1. Jest to protokół, który jest oczywiście tutaj napędzany przez społeczność i będą tutaj, słuchajcie, <clears throat> będą tutaj organizować hackathon. A żeby zrobić hackathon, to jest po prostu taki, można powiedzieć, zlot, spęd programistów różnego rodzaju, hakerów, którzy wykonują różnego rodzaju zadania, tak? I między innymi, słuchajcie, Mamy tutaj wywiad z panem Terencem Zimwara. Przepraszam, nie, to jest nie z Terencem, tylko pan Terence Zimwara napisał do pana Leo G, czy czołowego stratega właśnie w CGC jest, w DAO One i tu są odpowiedzi. Jeżeli kogoś interesuje ten wywiad, tak, czym jest DAO One, hackathon, na czym to polega i tak dalej. I tego typu rzeczy. Te hackathony bardzo często są popularne. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, uważajcie na scam Ledgera. Skamerzy zhakowali poprzez mail urządzenia Ledger, aby ukraść kryptowaluty. Na czym się to odbywa? Dostajecie skamerskiego maila. Ja na przykład dzisiaj dostałem telefon z jakiegoś numeru plus 33, coś tam dalej, który zadzwonił do mnie i zapytał mnie, czy ja się nazywam tak i tak. To jest wyciek danych, dane wyciekły z Ledgera i oferuje wam jakieś cudo inwestycje. Oczywiście odpowiedziałem, że no. Zablokowałem ten numer, zgłosiłem. W Samsungu akurat jest taka opcja i słuchajcie, wysyłają oni fałszywe oprogramowanie do tych adresów, na których między innymi, zobaczcie, nawet mailing, słuchajcie, to jest jeszcze lepsze, nawet myślałem, że to jako e-maile. Słuchajcie, tradycyjne listy zostały wysłane. No i tu oczywiście tutaj zostały informacje i tak dalej, i tak dalej. I tego typu rzeczy tutaj musisz, tak, doniósł o tym użytkownik na Tetherze, że który <laughs> otrzymali oni, o to jest ciekawa sprawa, słuchajcie, wysyłają ledgery, otrzymali urządzenie, którego nie kupili. Oczywiście było źle to można powiedzieć opisane, błędy gramatyczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak to wygląda, słuchajcie, Ledger Nano X. I zobaczcie, wybierz urządzenie, tutaj wybierz swoją fazę, tak 8, co ciekawe, tu macie do wyboru 12, 18, 8 i tak dalej, i tak dalej. I w środku oczywiście podrobione urządzenie. Także uważajcie na to, jeżeli nie zamawialiście Ledgera, to go na pewno nie bierzcie. Przechodzimy sobie dalej. Czy tych sześciu jest najbogatszych w kryptowalutach? Zobaczmy, o kim tutaj mowa, bo oczywiście bardzo dużo osób wzbogaciło się bardzo mocno na kryptowalutach. Niektórzy stali się miliarderami. No i teraz tu mamy, słuchajcie, zobaczcie, tu jest akurat five, tak? Five Richest Crypto Billionaires. Nie wiem, dlaczego tam 6, to było na YouTubie CoinBureau. Słuchajcie, bo na szóstym miejscu Tim Draper i Max Keiser, dwóch najbogatszych, bardzo często wchodzili. Vitalik Buterin, bracia Winklevoss, Chris Larsen, czyli z Ripple, Sam Bankman-Fried z FTX-a i na końcu Changpeng Zhao, czyli Czarek Zło z Binance'a, najbogatsze osoby w kryptowalutach. Pamiętajcie jednak, że w większości przypadków oni zarobili na sprzedaży łopat.
Bo wejście w kryptowaluty oczywiście w bardzo wczesnym stadium jest czymś spoko i można powiedzieć, że to pozwoli Wam zarobić, ale jednocześnie, żeby stać się miliarderem, to albo musisz mieć dużą kasę na inwestycję początkową, albo musiałbyś coś zarabiać regularnie. Przechodzimy sobie dalej. Brytyjski regulator w swoim badaniu przeprowadził i słuchajcie, wynika z niego, że rozumienie kryptowalut zmniejsza się, gdy <laughs> zwiększa się posiadanie. FCA oczywiście, czyli odpowiednik naszego polskiego KNF-u, wypuścił tego najnowsze rezultaty badania takiego quantitative study na temat kryptowalut i słuchajcie, ilość posiadaczy kryptowalut wzrosła do 2,3 miliona obywateli, chodzi o Zjednoczone Królestwo, z poziomu 1,9 w 2020 roku. Pomimo tego, że zwiększyła się ilość posiadaczy, to relatywny poziom zrozumienia kryptoaktywów spadł. No niestety, weszły TikTokowe dzieci, jak to można zrozumieć. Te badania są już trzecimi badaniami, które są prowadzone właśnie od października 2018 roku. Przeprowadza to FCA i podsumować to można najkrócej. More ownership, but less understanding, czyli więcej posiadają, mniej rozumieją. Tak. Tyle właściwie można powiedzieć. Tu jest oczywiście odniesienie do tego, że firmy krypto w UK muszą się rejestrować w FCA i otrzymywać odpowiednie zgody. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, łowcy kaczek to gra NFT. Na Wavesie integruje futuresy funkcjonalności DeFi, tak? <laughs> Waves integruje trading i zdecentralizowane yield farming na zdecentralizowanych finansach do swojej gry opartej na NFT o nazwie Duck Hunters. Na czym to polega? No gramy i pewnie sobie strzelamy do kaczek. Zobaczmy, wejdźmy na Waves Duck. Aha, czyli sobie tutaj zbuduj swoje kacze Imperium, czyli chyba się nie strzela do kaczek, tylko gromadzi się jakieś. Zobaczcie, najpierw trzeba zdobywać jajko, później tutaj wykluć. Można tutaj je między sobą rozmnażać, można je tradować i dodatkowo można farmić. No, powiem Wam, ja sobie to dodam sobie to do kryptowalut i zobaczymy, może kiedyś się tym tematem zainteresuję. No i słuchajcie, połączenie DeFi z NFT, czyli Wavesowe kaczki, tak, funkcjonalności gry. Słuchajcie, między innymi zobaczcie. W tej chwili, słuchajcie, gra zawiera właśnie takie mechanizmy, które będą zaktualizowane regularnie. Możesz zbierać i tutaj wykluwać tokeny EGG, które mogą być zakupione na Waves Exchange. No i oczywiście niektóre zarabiają od 300 do 5000%, czyli takie typowe, no tak kryptokotki, tego typu rzeczy. No, może być niegłupie. Przechodzimy sobie dalej.
Bitcoin jest pierwszym oryginalnie nową klasą aktywów w przeciągu ostatnich 150 lat, tak twierdzi finansista, doradca finansowy Rick Edelman. Mówi, że jego koledzy muszą pozbyć się swojego nastawienia i przebadać bitcoina i kryptowaluty z otwartymi oczyma właściwie, a także dodatkowo z taką wbudowaną, wrodzoną ciekawością, tak, bo wszyscy są nastawieni. Rick Edelman jest to założyciel firmy doradczej Edelman Financial Engines. Opisuje bitcoina i kryptoaktywa jak coś kompletnie nowego i całkowicie nową klasę aktywów. Nie ma to nic wspólnego z mainstreamowymi tworami takimi jak akcje, obligacje, nieruchomości, ropa naftowa czy jakiekolwiek towary, tylko z tych. Słuchajcie, rozmawiał między innymi z Yahoo Finance w środę. Nazwał bitcoina właśnie pierwszym oryginalnie nowym aktywem od 150 lat. Tak przynajmniej zgodnie z jego wypowiedzią, nic od czasu rynku złota nie było tak innowacyjne jak kryptowaluty. No i oczywiście krytykuje swoich kolegów i tak dalej. To jest bardzo ciekawe, bo nie ma co od razu skazywać tutaj na porażkę tego typu rzeczy. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, dlaczego jeden z czołowych analityków twierdzi, że Bitcoin poradzi się krótkoterminowo dużo lepiej od Ethereum, czyli para Bitcoin do Ethereum będzie rosła w górę na następnym rajdzie rynkowym. Wszyscy do tego się zwracają. Tak wierzy David Lifshitz, ten Chief Investment Officer w Axo Alpha, to jest paryska firma z branży usług inwestycyjnych, zarządzania inwestycjami. No i zauważył, że jest tutaj potencjał do wzrostu w stosunku do ETH jest wyższy niż ETH, co może się przełożyć na wzrost Bitcoina do Ethereum. Oczywiście tak tutaj te wykresy, zobaczcie, Bitcoin, Bitcoin do USD, Ethereum. Jeśli chodzi o szczegóły Bitcoin do ET, które porównuje tutaj momentum, tak jak ktoś powiedział, nie ma dobrego przetłumaczenia na polski, czyli jakiś tam nie ma dobrego tłumaczenia Bitcoina, Ethera, jakieś tam, można powiedzieć, chwilowe nastawienie. No i oczywiście Bitcoina, cena Bitcoina spada wolniej niż Ethera. No i wygląda na to, że BTC ETH wystrzeli do góry. No. Nigdy nie handlowałem na parze BTC ETH. Słuchajcie, a tutaj news za wielkiej wody. Ramię elekcyjne amerykańskiej partii republikańskiej będzie akceptowało dotacje w kryptowalutach. NRCC będą zbierać i identyfikować dane wszystkich osób, które chcą im dać dotacje w krypto. Zostało to potwierdzone oficjalnie, ten NRCC To jest po prostu taka jakby organizacja, może nie powiemy, że spółka matka, ale organizacja, spółka córka, organizacja siostrzana, tak to nazwijmy. Ogłoszono to na Twitterze. No i słuchajcie, będą oni zbierać dotacje w kryptowalutach. Będą oni akceptować dotacje do 10 tysięcy dolarów rocznie. 100 dolarów to jest minimalna ilość wpłat. No i to jest świetna informacja. Ciekawe, kiedy komuchy z Partii Demokratycznej to samo zrobią. Przechodzimy sobie dalej. Watum zbuduje w Kazachstanie farmę wspólnie z Energixem. Będzie tam 16 megawatów. By się to nie skończyło jak Ice Rock Mining. Pisze o tym Anna Bajdakowa. Słuchajcie, Watum to jest amerykańska firma. Podpisała umowę z farmą w Kazachstanie, która jest zarządzana przez Energix. Firmy ogłosiły to w czwartek. Zbudują oni kopalnię, która będzie zużywać 16 megawatów energii na kopanie kryptowalut i słuchajcie, mają tutaj zainwestować 2 miliony dolarów. Już prace budowlane mają wystartować już w lipcu, czyli za chwilę. Co ciekawe, rozmawiają o budowaniu kolejnej kopalni, w której będzie 50 megawatów, kosztem 8 milionów dolarów. No oczywiście wszystko jest związane z tym, że z rynku chińskiego zaczynają tam bany, nie bany, ale co ciekawe, ktoś dzisiaj na Twitterze napisał, jeśli chodzi o Chiny, to sobie czytałem, ktoś na Twitterze napisał, że w Chinach jest bardzo duża nadwyżka hydroenergii i jeżeli oni zabronią, faktycznie dojdzie do skutecznego bana kryptowalut, to ta energia po prostu gdzieś będzie musiała zostać zużyta, nie wiadomo gdzie. Przechodzimy sobie dalej. Amerykańska senator Cynthia Lummis twierdzi, że jest all in, jeśli chodzi o Bitcoina. Mówi, że Bitcoin nie tylko zapewnia tutaj dobrą alternatywę, jeśli chodzi o przechowywanie wartości, ale działa jako zabezpieczenie przeciwko, jako <laughs> czek przeciwko utracie wartości amerykańskiego dolara. No, jak traci dolar, to wszyscy wiemy. Jest panią senator z Wyoming, no i generalnie od dawna popiera bardzo mocno Bitcoina. Jest pro-bitcoinowa, jest ona, słuchajcie, freshmanem, czyli dopiero pierwszy raz dostała się do Senatu, 66-latka z Wyoming, słuchajcie, wypowiedziała się na temat Bitcoina. Nie będziemy teraz cytować, ale oczywiście jest bardzo, bardzo pro-bitcoinowa, a z drugiej strony płotu z Komunistycznej Partii Demokratycznej amerykańska senator Elizabeth Warren nazywa Bitcoina słabą, tą lousy, gównianą inwestycją, tak to nazwijmy. No, tak to wygląda. Przechodzimy sobie dalej i potwierdziło się to, co przewidywałem. Amerykańska agencja SEC oddaliła swoją decyzję na temat bitcoinowego ETF Van Eck. Przedłużono to, o ile dobrze pamiętam, o chyba kolejne 45 dni. Tak, 45 dni trzeba będzie Czekać i generalnie teraz zbierają oni publiczne komentarze na temat bitcoinowego ETF. Nic się nie zmieniło od dłuższego czasu. Żaden ETF w Stanach jeszcze nie przeszedł, chociaż Szwajcaria, Kanada już ma swoje bitcoinowe ETF-y. Przechodzimy sobie dalej, lecimy, słuchajcie, gdzieś tam na Timbuktu. Indonezyjski Bank Centralny banuje płatności kryptowalutowe. Gubernator tego banku w swoim ostatnim ogłoszeniu powiedział, że bank zabroni używania kryptowalut jako metody płatniczej. Ciekawe, jaka tam jest waluta. Gubernator nazywa się Perry Warjiewo. Ogłosił to, słuchajcie, 15 czerwca i mówi o tym, że nie będą pozwalali, krypto nie będzie zezwalane na inne narzędzia finansowe. Co ciekawe, pracują nad ramami roboczymi, jeśli chodzi o kryptowaluty. Już ostatnio Bank Centralny zastopował 26 biznesów inwestycyjnych, a także różnych platform peer-to-peer, ponieważ nie miały one licencji i trzy były kryptowalutowe, tak. Rząd chce uregulować kryptowaluty. No, niedawno chyba jeszcze w ogóle całkowicie były zakazane kryptowaluty w Indonezji, tak mi się wydaje. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, Zilliqa wchodzi w partnerstwo z FCH, tak, czyli FXC, nie, nie FCH, czyli FXCH, tak to nazwijmy, tak, FXCH, aby przyspieszyć adopcję tokenów ZIL poprzez użyteczność FX Swap wartą 10 milionów dolarów. Czyli słuchajcie, to się nazywa, ten skrót pochodzi od Foreign Exchange Clearing House, czyli jakiś tam izba rozliczeń zagranicznych giełd i ma zwiększyć płynność na, słuchajcie, tak, aby zwiększyć płynność platform na oficjalnym tokenie, tak, takie partnerstwo. FXCH zapewni, słuchajcie, płynność, tak, zapewnia dostawcom płynności, a także instytucjonalnym traderom kredyty, tak, w tokenach ZIL wartych 10 milionów dolarów. Założone w 2004 roku. No i teraz dzięki temu platforma zapewni swapy dla swoich klientów i traderzy, którzy chcą tradować na tych aktywach i tak dalej, i tak dalej. No, fajna informacja dla Ziliki. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, drastyczna zmiana zachowań długoterminowych hodlerów Bitcoina jest w trakcie, tak twierdzi analityk on-chainowy Will Clemente. O tym panu coś dawno nie było. Obserwuje zmianę nawyków długoterminowych hodlerów Bitcoina. Clemente twierdzi, że zmiana netto długoterminowych inwestorów jest w tej chwili w pozytywnym W pozytywnym terytorium, czyli zwiększa się ilość bitcoinów, która jest hodlowana. Zobaczcie, hodler net position change has flipped green for the first time since October, czyli od października 2020 roku pierwszy raz tutaj, zobaczcie, to była cały czas zmniejszana, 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 zostało to zwiększone. Wtedy kryptowaluty, słuchajcie, przekroczyły 15 tysięcy dolarów. Wtedy wygląda na to, że zaczęli sprzedawać dosyć szybko. No i oczywiście jego twierdzi, że jest to sygnał, który może spowodować wystrzał bitcoina. No zobaczymy, zobaczymy. Patrząc na wolumen on-chainowy, jeżeli bitcoin przełamie 41 tysięcy, to nie ma nic poza powietrzem aż do poziomu 47 tysięcy. Zobaczymy, popatrzymy, czy jego prognozy się sprawdzą. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, czołowy trader jest mega byczy, jeśli chodzi o Cardano, a wymienia także trzy mało znane altcoiny, które mogą szykować się do rajdów. Ja wiem, oni zawsze wymieniają. Cardano spoko. Oczywiście pan się nazywa Capo, który ma 134 tysiące followersów na Twitterze. Mówi bardzo pozytywnie o Cardano. No a teraz słuchajcie, patrzy on na World Token. To jest pierwsza prognoza, druga to jest TomoChain w stosunku do Bitcoina, a trzecia to jest Phala Network, który kolejny aktywum. No wiecie, jak ja podchodzę do tego typu statystyk, analiz, prognoz i tego typu rzeczy. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, MicroStrategy sprzedaje miliard dolarów w swoich akcjach i planuje kupić więcej bitcoina. Cóż można tu powiedzieć? Tak przynajmniej złożono wniosek w agencji SEC. Tam trzeba takie wnioski składać. Wypuszczą oni, czy właściwie sprzedaż akcji, tak, klasy A. Chcą zebrać miliard dolarów od czasu do czasu przy użyciu banku inwestycyjnego Jefferies jako swojego agenta. No i oczywiście planują oni zakup bitcoinów. Mówią, że niby mają 92 tysiące, ale podobno już ponad 100 tysięcy. No i cały czas chcą kumulować bitcoina. Zobaczymy, jak to się przełoży na ceny akcji. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, Światowy Bank nie będzie współpracował z El Salvadorem. Światowy Bank nie pomoże Salwadorowi w przejściu do bitcoina. No jak żeby to inaczej? I tutaj chcemy pomóc Salwadorowi w różnego rodzaju tutaj sposobach, w tym przezroczystości waluty, procesach regulacyjnych, ale oczywiście nie zapewnimy wsparcia, jeśli chodzi o bitcoina. Poprosili o wsparcie Banku Światowego. Bank Światowy powiedział nie. Przechodzimy sobie dalej. Akcje na blockchainie. Wedbush używa Paxosa, aby rozliczać trady. Tak? Wedbush Securities jest kolejną firmą, która dostrzega potencjał technologii blockchain, aby usprawnić proces rozliczania akcji.
Czyli słuchajcie, Wedbush dołącza m.in. do Bank of America, Credit Suisse i innych, którzy testują swój blockchain. Dzięki blockchainowi rozliczanie akcji ma być dużo lepsze, dużo bardziej efektywne, tak szybsze i bardziej efektywne. Tak to nazwijmy. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, spada zapotrzebowanie na karty graficzne. Tak przynajmniej donosi ASRock i mówią o tym, że jest to związane z załamaniem kryptowalut w maju, a dodatkowo jeszcze z banem w Chinach. ASRock mówi, że tutaj zmniejszyło się zapotrzebowanie. A zajrzyjmy sobie, słuchajcie, na cenę i zobaczymy, czy to się w jakikolwiek, wiadomo, że to jest no, 37 RTX 3070. Zobaczmy, jak wygląda ceny. No słuchajcie, powiem Wam, zobaczcie, jaka przecena z 10 tysięcy na 7, nie? Ale zobaczcie, 5700, 5900, czyli mamy ceny poniżej 6000, tu mamy już ponad 6, poniżej 6, mamy około 6. No to powiem Wam, że troszeczkę widać w sklepach, ale ja bym jeszcze zaczekał. Ja dałem za kartę swoją 4200 i to też było za dużo. Zobaczmy, jak to wygląda na tych kartach mocniejszych. No słuchajcie, powiem Wam szczerze, zobaczcie, jaka przecena, zobaczcie. Z 16 na 12, to znaczy, że za ile kupili? Za 8. I teraz sprzedają, bo wiadomo, że nikt żaden debil za 16 tego nie kupi. Spada zapotrzebowanie. Zobaczcie, inno już kosztuje 12 tysięcy złotych. 6 może bym dał, 12 nigdy w życiu. A ASRock właśnie donosi potwierdzenia, że ze względu na te dwa wydarzenia spada zapotrzebowanie na karty i teraz gamerzy będą może. Dodatkowo cena Ethereum spadła, to jest też niebagatelne. No i generalnie wygląda na to, że troszeczkę się to odetka. A jak wejdzie Ethereum 2.0, to może zacznie się coś lepszego, jeśli chodzi o cenę. I przechodzimy sobie do przedostatniego newsa. Słuchajcie, Bitcoin najbardziej niedoszacowany od 10 lat według modelu Stock to Flow. Mamy odchylenie Stock to Flow. Według modelu cena BTC dziś powinna przekroczyć 100 tysięcy dolarów. Bitcoin znajduje się 36% poniżej 11-letniego trendu, czyli jeśli chodzi o odchylenie Stock to Flow, to mamy generalnie, zobaczcie tutaj, już powinien wejść na 100K, a mamy 30 parę K. Jeszcze brakuje. No, to też trzeba z przymrużeniem oka podejść. I jeszcze informacja, słuchajcie, od Formation. Formation oficjalnie jest listowany, jest, czyli słuchajcie, 18, czyli już jutro o godzinie 10:00 czasu UTC będą na KuCoinie do USDT, będzie para do BUSD na PancakeSwapie, będzie para do USDT na Gate.io i będzie para do USDT na Uniswapie. Także kto Formation ma, może spróbować zagrać pod wydarzenie. A my teraz przechodzimy sobie do podsumowania.
Słuchajcie, jeśli chodzi o podsumowanie, to powiem w ten sposób. No tak jak mówiłem, ja nagrywam ten film, to jest premiera, nagrywam go o 19:57, za chwilę lecę na koszykówkę, ze względu na to, że dzisiaj gramy ostatni mecz w tym sezonie, także sorki, nie ma mnie na czacie, no chyba że jakoś tam, bo wrzucę go wam, ale nie, no akurat o 21 mecz jest, więc gdy wy go oglądacie, ja o 21 ustawiłem premierę, to gdy wy go oglądacie, to ja jestem w trakcie meczu, także trzymajcie kciuki i tyle. Słuchajcie, Kryptostok już jutro. Zapraszam wszystkich serdecznie. Po Kryptostoku szybkie spotkanko gdzieś tam na jakiegoś browarka albo coś. Będę musiał chyba jakiegoś tam mniejszego, bo z kolei z samego rana z naganiaczem lecimy, właściwie w konwoju lecimy, nie? No, lecimy na Mazury. Tam się widzimy ze smartki, pewnie jakieś tam dostaniecie ode mnie relacje, nie relacje, może jakiegoś live'ika. A w niedzielę jestem w Warszawie. Teraz tak, jeśli chodzi o niedzielę, to oczywiście kryptowalutowa niedziela z Majkiem jest jak najbardziej zgodnie z planem. I zasadniczo to tyle. Łapa w górę, jeżeli podoba Wam się to, co robię. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie jakiś komentarz taktyczny, zwiększajmy zasięgi. Jeżeli macie konto na Twitterze, zawsze możecie zretweetować, żeby to jednak niech się niesie, jak to mówi Michu. A ja Was wszystkich pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego razu. A teraz oczywiście na końcu, słuchajcie, w niedzielę najbliższą będzie, oczywiście film się ukaże później, ale nagrywam z jednym z dużych youtuberów, tak jak mówiłem, ponad dziesięciokrotnie większy, około dziesięciokrotnie większy kanał od mojego. Nie wiem ile tam subskrypcji. Subskrypcje już idą w setki tysięcy, no nie w miliony, tak, jeszcze tak nie, ale to jest jakieś tam przebicie się do mainstreamu. Myślę, że wyjdzie bardzo fajny odcinek edukacyjny o kryptowalutach, o tym, czym są kryptowaluty i tak dalej. Będzie na pewno głośno. Zobaczymy, może się przebijemy mocniej. A dodatkowo, słuchajcie, dzisiaj był live z Synapse Network, czyli był Michał Domarecki i był, kurczę, wyleciało z głowy, Paweł Łaskarzewski, dobrze mówię, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Tak, Paweł Łaskarzewski, ja nie mam pamięci na nazwisk. Bardzo fajny live, pogadaliśmy. Nie pierwszy, nie ostatni raz, to są moi partnerzy kanału, także myślę, że będzie fajnie. Więcej informacji o tym na pewno dostaniecie w najbliższym czasie. A kto nie oglądał, to zapraszam. W niedługim czasie dodam jeszcze spis treści do niego. No i zasadniczo tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.